dziesięć miejsc, które musisz odwiedzić, przyjeżdżając do Argentyny. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przekroczyliśmy granicę lądową pomiędzy Urugwajem i Argentyną. Początkowo nasz plan zakładał dwumiesięczny pobyt w krainie futbolu, grilla i tanga. Przejechaliśmy kraj dosłownie wzdłuż i wszerz, w tym czasie odwiedzając mnóstwo pięknych, egzotycznych i zadziwiających miejsc. Miejsca ułożyliśmy w takiej kolejności, w jakiej je odwiedziliśmy. Nie podejmujemy się oceny, które z nich powinno być na pierwszym, a które na ostatnim miejscu, natomiast zachęcamy do zostawienia w komentarzu waszego rankingu. Zaczynamy. Numer jeden. Wodospady Iguazu i region Misiones. Położone w osiemdziesięciu procentach na terytorium Argentyny i w dwudziestu procentach na terenie Brazylii, wodospady Iguazu są największymi w Ameryce Południowej ze średnim przepływem aż tysiąc siedemset pięćdziesiąt sześć metrów sześciennych na sekundę. Wodospady składają się aż z dwustu siedemdziesięciu pięciu odrębnych progów skalnych, z których największy ma aż osiemdziesiąt dwa metry. Dla porównania wodospad Niagara ma pięćdziesiąt siedem metrów. Wodospady można oglądać na kilka sposobów. Najpopularniejszym jest szlak wiodący przez plątaninę pomostów i deptaków z niezliczoną liczbą punktów widokowych. Wszystko po stronie argentyńskiej. Można też wykupić wycieczkę łodzią motorową, która podpływa pod sam wodospad, lub przekroczyć granicę z Brazylią i udać się na taras, z którego można zobaczyć z bliska diabelską gardziel, czyli najwyższą część tutejszych wodospadów. Najlepszym wyborem jest oczywiście skorzystanie ze wszystkich sposobów. Trzeba tylko pamiętać, że w niektórych miesiącach ze względu na wysoki poziom wody część kładek jest zamykana. Ciekawostka, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku podczas suszy przez dwadzieścia osiem dni z krawędzi wodospadu nie spłynęła ani jedna kropla wody. Będąc w okolicy, błędem byłoby zwiedzenie tylko wodospadów. Cały rejon Misiones przez swoje wyjątkowe położenie jest wart dłuższej eksploracji. Obowiązkowym punktem dla każdego Polaka powinno być też miasto Wanda, założone przez polskich osadników prawie sto lat temu, w którym do dzisiaj można spotkać Polaków mówiących w języku ojczystym i pielęgnujących polską kulturę i zwyczaje. Numer dwa. Buenos Aires. Stolica Argentyny, w której mieszka ponad trzynaście milionów mieszkańców, jest największym miastem w kraju. To tutaj narodził się znany na całym świecie taniec, czyli tango. Z łatwością można znaleźć miejsca, w których występują tancerze lub przy odrobinie szczęścia można natrafić na występy uliczne. Na uwagę zasługuje też dzielnica La Boca, słynąca z kolorowych domów i stadionu Boca Juniors. Warto dobrze zaplanować godziny zwiedzenia tej dzielnicy, ponieważ nabiera ona klimatu wczesnym popołudniem. Zwiedzanie poranne lub późnym wieczorem może nie być najlepszym pomysłem. W Buenos Aires znajduje się też najszersza ulica na świecie, która w najszerszym miejscu ma aż sto osiem metrów. To tutaj Argentyńczycy świętowali swoje zwycięstwo w Mistrzostwach Świata w piłce nożnej. Najbardziej nowoczesną częścią miasta jest położona w porcie dzielnica Puerto Madero.
Najlepiej wybrać się tam późnym popołudniem i obserwować wieżowce w świetle zachodzącego słońca. To tylko kilka rzeczy, które można zobaczyć w stolicy, ale jeśli jesteś zainteresowany, to nagraliśmy osobny film o zwiedzaniu Buenos Aires, znajdziesz go w opisie. Numer trzy. Półwysep Valdes. Półwysep położony jest w środkowej części kraju, na wschodnim wybrzeżu. Swoją popularność zawdzięcza zwierzętom morskim, które upodobały sobie tutejsze plaże i zatoki. Można tutaj spotkać foki, lwy i słonie morskie, jak i również wieloryby i delfiny. O pingwinach magelańskich nie wspominając. Trzeba tylko pamiętać, że większość zwierząt przebywa tutaj okresowo. Dla przykładu wieloryby można zobaczyć od czerwca do grudnia. Nocując w kamperze jesteśmy zmuszeni do spędzania każdej nocy w miasteczku Puerto Piramides, natomiast podróżując z walizką lub plecakiem, najlepszym sposobem będzie zatrzymanie się w mieście Puerto Madryn i wykupienie wycieczki z przewodnikiem. Półwysep Valdes zdecydowanie warto odwiedzić, będąc w okolicy, czy też jadąc w kierunku Patagonii drogą numer trzy. Numer cztery. Ziemia ognista i miasto Ushuaia. Aby dotrzeć kamperem na koniec świata, trzeba pokonać cieśninę Magellana i przekroczyć dwukrotnie granicę z Chile, przy okazji pokonując tysiące kilometrów. Można też oczywiście skorzystać z samolotu, niemniej jednak satysfakcja z przebytej drogi lądowej jest dużo większa. Krajobrazy w okolicy najdalej wysuniętego miasta świata na południe, czyli Ushuaia, są przepiękne. Mimo wszystko w Argentynie poprzeczka piękna zawieszona jest na tyle wysoko, że tutejsze krajobrazy nie zahaczają nawet na podium. Tak czy inaczej, piękno natury wraz ze świadomością, że najbliższym kontynentem jest Antarktyda, budzi w sercu niezapomniane uczucia. Co ciekawe, miasto objęte jest strefą bezcłową, stąd też wypływają najczęściej wyprawy na wcześniej wspomnianą Antarktydę. Numer pięć. Lodowiec Perito Moreno. Potężny lodowiec o długości trzydziestu kilometrów i szerokości pięciu jest jednym z nielicznych lodowców na świecie, które nie tracą swojej masy, jak i długości. Frontowa ściana wystaje ponad siedemdziesiąt metrów nad poziom jeziora, a jego całkowita wysokość osiąga nawet sto siedemdziesiąt metrów. Największą atrakcją dla wszystkich turystów są odrywające się ściany lodowe wpadające z impetem do jeziora. Największą szansę na zaobserwowanie tego zjawiska mamy przyjeżdżając w porze letniej, najlepiej w słoneczny dzień po południu. Popularną bazą wypadową jest oddalone o siedemdziesiąt kilometrów miasto El Calafate, z którego można wykupić wycieczkę. Leży ono nad jeziorem lodowcowym, a w pobliżu jest lotnisko obsługujące większość ruchu turystycznego. Mimo sporego ruchu w miesiącach letnich, dzięki rozbudowanej infrastrukturze zwiedzanie lodowca jest bardzo przyjemne. Oczywiście z tego miejsca też nagraliśmy film, link w opisie. Numer sześć. El Chalten. dwieście kilometrów dalej na północ od El Calafate, u podnóża Andów Patagońskich, położone jest małe miasteczko El Chalten. Miejsce to polecam szczególnie osobom lubiącym górskie wędrówki. Z miasteczka wychodzi kilka wspaniałych tras, z których najpopularniejsza prowadzi do laguny u podnóża szczytu Fitz Roy. Trzeba być jednak przygotowanym na wędrówki w granicach dwudziestu kilometrów, Oczywiście można przejść krótsze trasy, ale polecam zacisnąć zęby i dotrzeć na sam koniec szlaku. Widoki zapadają na długo w pamięci. Przed przyjazdem do miasteczka warto zrobić zakupy spożywcze, ponieważ ceny na miejscu są dużo wyższe i nie wszystko można znaleźć. Zaplecze gastronomiczne jest wystarczające, ale nie szukałbym tutaj wyszukanych restauracji. Numer siedem. Park Narodowy Ischigualasto i Talampaya. Jeśli szukasz miejsc, w których można poczuć się jak na innej planecie, to teren tych parków jest idealnym miejscem dla Ciebie. Tutejsze formacje skalne, odkryte przez warunki atmosferyczne, pochodzą z okresów prehistorycznych. Na terenie parku odkryto wiele szkieletów dinozaurów i innych zwierząt z tamtego okresu. Park Ischigualasto można zwiedzać swoim samochodem, ale tylko w konwoju z przewodnikiem. Wycieczka trwa około trzy godziny, natomiast park Talampaya można zwiedzać wykupując wycieczkę samochodami terenowymi. Warto pamiętać też o temperaturze, która w miesiącach letnich może sięgać pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Przed przyjazdem warto też sprawdzić, czy nie ma ograniczeń w liczbie dostępnych biletów. Numer osiem. Droga przez Wysokie Andy od Antofagasta de la Sierra do Tolar Grande przez Antofala. Najtrudniejsza droga, jaką jechaliśmy do tej pory w Argentynie. Jak to jednak najczęściej bywa, im trudniejsza droga, tym lepsze widoki. Nie inaczej było tym razem. Trasa biegnie w pewnym momencie na wysokości cztery tysiące sześćset metrów nad poziomem morza, ze średnią wysokością w granicach trzy tysiące pięćset metrów. Jest sporym wyzwaniem dla samochodu. W tym rejonie trzeba mieć zapas paliwa, wody i jedzenia ze sobą. Po drodze można spotkać maksymalnie kilka samochodów dziennie. Mimo niedogodności, przejazd tą trasą jest czymś, czego długo nie zapomnisz. Surowa natura, ogrom przestrzeni i krajobraz iście marsjański nie mają sobie równych. Można też skrócić trasę jadą od strony San Antonio de los Cobres, dojeżdżając do Tolar Grande. W takiej konfiguracji można jechać zwykłym samochodem osobowym. Trzeba tylko pamiętać, że drogi nie mają asfaltu, a odległości liczone są w setkach kilometrów. Numer dziewięć. Miasto Cafayate i droga numer sześćdziesiąt osiem w kierunku Salty. Argentyna to także światowy producent wina. Spora jego część produkowana jest w regionie miasta Cafayate. Można tutaj spróbować za niewielkie pieniądze regionalnych produktów, jak również poczuć klimat andyjskich miasteczek. Nie mniejszą atrakcją jest droga numer sześćdziesiąt osiem prowadząca z miasta w kierunku Salty. Przechodzi ona przez dolinę, w której dominują czerwone formacje skalne tworzące niesamowity klimat. Nakręcono tutaj najpopularniejszy argentyński film nominowany do Oscara pod tytułem Dzikie historie. Nie sposób przejechać tędy bez ciągłego zatrzymywania i robienia zdjęć czy nagrywania filmów. Numer dziesięć. Park Narodowy Cardones. Park Narodowy Cardones obowiązkowo trzeba zwiedzić, wyjeżdżając z największego miasta w okolicy, czyli Salty. Po drodze będzie na Was czekać dolina rodem ze Szkocji i wspinaczka na płaskowyż o wysokości ponad trzech tysięcy metrów. Trudy powolnej wspinaczki wynagrodzą Wam krajobrazy usiane tysiącami kaktusów sięgającymi aż po horyzont.
Występują tutaj kaktusy endemiczne i osiągają one nawet dziesięć metrów wysokości. Można tutaj spotkać także kondory i pumę. Na szczęście w tym rejonie drogi w większości są asfaltowe, przez co podróż jest dużo przyjemniejsza i szybsza. To już koniec naszego zestawienia. Argentyna na tyle hojnie została obdarzona przez matkę naturę, że spokojnie można by było stworzyć kolejną dziesiątkę miejsc wartych odwiedzenia. A przed nami jeszcze kilkaset kilometrów przez górskie andyjskie drogi. Kto wie, co jeszcze zobaczymy. Aktualnie jesteśmy w Salcie i za tydzień jedziemy w kierunku pustyni Atacama w Chile. Jeśli jesteś ciekawy, jak będą wyglądały ostatnie dni naszej podróży po Argentynie, to kliknij w przycisk subskrybuj i włącz powiadomienia. Do zobaczenia, hej!